Ksiądz biskup Józef Zawitkowski. Czy Bóg stworzył koronawirusa? Opublikowano siedemnastego marca dwa tysiące dwudziestego roku by W obronie wiary. Czy Bóg stworzył koronawirusa? Nie wystarczą poprawne paciorki, litanie i koronki. Tu trzeba żebrać, tu trzeba krzyczeć i kołatać. Żebrać, krzyczeć i kołatać, ale z wiarą ewangelicznej Syrofenicjanki i Kananejki. Jezu, a jeśli mnie nie wysłuchasz, to się poskarżę Twojej matce. Tu trzeba nam, ludziom epidemii, uklęknąć, nawrócić się, nie udawać niewierzących. Dziś bezbożni przejęli rządy nad światem, usiłują decydować o życiu, o śmierci, o dobrem i złem. Mądre są zalecenia episkopatu. Możemy ko- korzystać ze mszy radiowych, telewizyjnych, księża zwiększą ilość mszy świętych, aby były mniejsze, zgromadzenia wiernych, znak pokoju przez skłonienie głowy. Komunia święta na rękę. A to już rodzi pytanie, czy to Pan Jezus jest nosicielem wirusa? Była Środa Popielcowa w roku pańskim dwa tysiące dwudziestym. Ksiądz w kościele posypał mi głowę popiołem i powiedział: pamiętaj, biskup, że jesteś prochem i w proch się obrócisz. Powinienem się obrazić, bo mam swoją godność i nikt mnie nie będzie obrażał i nazywał prochem. Nie. Jak to dobrze, że jest taki dzień w roku, że ktoś mi powie prawdę, bez kadzideł, wierszyków, kwiatów i laurek. Prochem jestem, ale wiem, że w tym glinianym naczyniu swojego ciała noszę tchnienie Boga, a to tchnienie nie umiera.
Non omis moriar Wergiliusz. A Mickiewicz powie mi inaczej. Czymże ja jestem przed Twoim obliczem? Prochem i niczem. Ale gdybym Tobie moją nicość wyspowiadał, ja, proch, będę z Panem gadał. Ja wiem o tym, że z Boga i w Bogu jest moja wielkość. Czymże jest człowiek, że o nim pamiętasz, albo syn człowieczy, że o nim masz pieczę? Psalm ósmy. Uczynił mnie niewiele mniejszym od aniołem, aniołów. Czym się Panu odpłacę za wszystko, co mi wyświadczył? Dziękuję Ci, Boże, żeś mnie tak cudownie stworzył i w swoje dzieło tyle cudów włożył. Człowieku, gdybyś wiedział, jaka Twoja władza, że o każdą myśl Twoją walczą szatan i anioły, czy Ty w piekło uderzysz, czy w niebo zaświecisz? Adam Mickiewicz. Jestem dla siebie wielką tajemnicą i niespokojne jest moje serce, dokąd nie spocznie w Panu. Święty Augustyn. Wirus to jakiś dla nas znak. A w tę właśnie środę dochodziły z daleka i nieśmiało głosy, że gdzieś daleko jest śmiertelna choroba, którą przynosi jakiś koronawirus. Przychodzą więc człowiekowi do głowy różne myśli. To dlaczego Pan Bóg stworzył takie śmiercionośne stworzonko? Szukam odpowiedzi. Czytam więc Księgę Rodzaju i przy każdym dniu stworzenia, jak refren, powtarza się wers. I zobaczył Bóg, że było dobre. I zobaczył Bóg, że wszystko, co stworzył, było bardzo dobre.
A człowieka uczynił Bóg z mułu ziemi, ale na swój obraz i swoje podobieństwo. Stał się grzech. Przez grzech przyszła śmierć i wszystko, co do niej prowadzi. Z ziemi jestem wzięty i do ziemi wrócę, ale nie wszystek umrę, bo noszę w sobie tchnienie Boga, a to jest wieczne. Mówię to wszystko dlatego, że mówienie o śmiercionośnym koronawirusie stało się rzeczywistością. Piszę to w dniu dwunastego marca bieżącego roku. W Polsce są zarażone czterdzieści cztery osoby, jedna zmarła. Wszystko stało się groźne. Wszyscy musimy być roztropni i nawzajem za siebie odpowiedzialni. Ogłoszono już pandemię, bo epidemia objęła cały świat. Najbardziej cierpią Włosi. Ponoć zlekceważyli zakaz zgromadzeń, a studenci i szkolniaki zamknięcie szkół potraktowali jako ferie. Roznieśli więc zarazę. Wirus dotarł i do Watykanu. Zamknięto kościoły, nawet papież schronił się za telebimem. I co na to Pan Bóg? Widzi i milczy? To jeszcze za wcześnie na odpowiedź. Co nam mówi o tym Pismo Święte? W Księdze Liczb jest opisane takie wydarzenie. Żydzi szemrali przeciw Bogu i przeciw Mojżeszowi. Po coście nas wyprowadzili z Egiptu, żebyśmy wyginęli tu na pustyni? Totalna opozycja. I zesłał Bóg na nich węże jadowite. Zginęło bardzo dużo Izraelitów. Prosili więc Mojżesza: wstaw się za nami, żeby Bóg oddalił od nas karanie, bo szemraliśmy przeciw Bogu. Mojżesz zawsze wstawiał się za wybranym narodem. Ocal nas.
Przecież nie wyprowadziłeś nas z domu niewoli po to, aby nas wytracić. Jesteśmy przecież Twoim narodem. Nie wydaj na zatracenie swojego dziedzictwa. Wtedy Bóg rzekł do Mojżesza: sporządź węża i zawieś go na palu. Każdy, kto spojrzy na węża, będzie ocalony. I tak było. Jest Wielki Post. I czytam w Ewangelii Janowej, jak Mojżesz wywyższył węża na pustyni. Tak trzeba, aby i Syn Człowieczy był wywyższony, a każdy, kto spojrzy na Niego z wiarą, będzie miał życie wieczne. Coś mi to mówi. Bardzo wiele starań ponieśli prezydent, premier, minister zdrowia, minister obrony, oświaty, kultury, administracji, cała służba zdrowia, Straż Graniczna i inni. Bóg wam zapłać. Zmęczeni jesteście. Modlimy się za was. Bóg was, Bóg wasz los odmieni ku dobremu. Chyba wszyscy Polacy poczuli się odpowiedzialni za siebie i innych. Odwołano wszystkie zgromadzenie, imprezy, szkoły, kina, teatry. Ludzie wykupili żywność. Dobrze. Niech im starczy na długo. Niech będą spokojni. Ale totalna opozycja, choć podpisała ustawę sejmową, ma za złe rządowi, że za późno, że za mało i wszystko źle. Kiedy ty zmądrzejesz, głupia panno? I co będzie dalej? Ktoś ze znajomych sprawę, ktoś ze znających sprawę mówi, że to dopiero się zaczęło. A co na to Kościół?
Podziwiałem mądrość rządu, że na początku żaden z ministrów nie wydał zakazu odnośnie zgromadzeń w kościołach. Premier, premier prosił o modlitwę i czekał na decyzję biskupów. Mądre są zalecenia episkopatu. Możemy korzystać ze mszy radiowych, telewizyjnych. Księża zwiększą ilość mszy świętych, aby były mniejsze zgromadzenia wiernych. Znak pokoju przez skłonienie głowy. Komunia święta na rękę. A to już rodzi się pytanie, czy to Pan Jezus jest nosicielem wirusa? Dziękujemy przewodniczącemu episkopatu za mądre orędzie. Tak mówią prorocy i kapłani Boga. Jestem starcem schorowanym, wybudzonym ze śpiączki. Mogę więc spokojnie myśleć, słuchać, dziwić się i obawiać. Mogę modlić się z tymi, co się modlą, patrzeć na przerażenie bezbożnych, modlić się za tych, co służą tak ofiarnie, a z nadzieją wołam więc samotnie: Święty Boże, od powietrza, głodu, ognia i wojny wybaw nas, Panie. Spostrzegam, jak inne jest myślenie ludzi współczesnych od myślenia ludzi, co żyli przed nami. Stoi w Łowiczu krzyż, który przypomina epidemię cholery. Jest w Żychlinie cmentarz choleryczny. Znana była epidemia dżumy, tyfusów i innych zakaźnych chorób. Ludzie współcześni mają zaplecze całej służby zdrowia. Słuchają zaleceń znawców zagadnienia. Byłem zbudowany troską radia i telewizji i modlitwą wiernych. Tylko trzecia osoba w państwie potrafi ominąć wszystkie zalecenia i być ponad prawem, a to więcej niż grzech, to wstyd.
Ojcowie nasi mieli większą wiarę i większe w Bogu zaufanie niż my. Opozycja mi powie, bo byli ciemni i głupi. Nie, byli od nas lepsi. Dziś bezbożni przejęli rządy nad światem. Usiłują decydować o życiu, śmierci, o dobrem i złem.